Wieje. Nieprzypadkowo. Nazywam się Sylwia Leszka, witam Państwa w kolejnym odcinku rozmów o poprzednich. Miałam przyjemność rozmawiać z przewodniczącym Rady Gminy Marcinem Hincą, z byłym trenerem Korony Rywałd, panem Januszem Kępkowskim oraz wspaniałymi przedstawicielkami KGW. Dzisiaj będę pływać. Tak jak. Choć gmina Starogard Gdański nie leży nad morzem, to skrywa w sobie morze talentów. Jednym z nich jest pan Jerzy Szumelda, czyli zdobywca srebrnego medalu na Mistrzostwach Świata Modeli Statków i Okrętów w sekcji C. Panie Jerzy, zafascynowała mnie pana pasja. Zawsze chciałam pana poznać, bo dotąd nie spotkałam modelarza na taką skalę, prawda? I to takiego, który mieszka w gminie Starogard Gdański. Skąd u pana wzięła się ta pasja?
Jeszcze w szkole podstawowej, chodząc do piątej albo szóstej klasy, była pracownia prac ręcznych. I był pasjonat nauczyciel, który założył modelarską pracownię. I tam zacząłem po prostu uczęszczać i wybudowałem piękną, ładną łódeczkę. Ta łódeczka stała w domu wiele, wiele lat, ale zawsze mnie ciągnęło właśnie do tego, żeby to dalej ciągnąć. I w młodym modelarzu znalazłem plany budowy polskiego okrętu żaglowego Wodnik. I wybudowałem go od podstaw. To była właściwie taka pierwsza prawdziwa praca modelarska.
Widzimy tutaj przepiękny okręt. Jak długo go pan budował?
Akurat Wazę, szwedzki okręt wojenny, budowałem 4 lata, ale to tylko dlatego tak długo, bo zajmuję się modelarstwem tylko w sezonie jesienno-zimowym. Jedynie co jest bardziej uściślone, to można powiedzieć, że budowałem go 650 godzin. To był jeden z najbardziej wyposażony, jeśli chodzi o uzbrojenie, okręt wojenny marynarki szwedzkiej. I ten okręt był bardzo wyraźnie przeznaczony na wojowanie z Polską, ponieważ nawet przy ubikacjach, które są na pokładzie montowane, ozdobiono głowami polskiej szlachty, czyli chcieli Polaków i szlachtę upokorzyć nawet tym wizerunkiem, tym okrętem. Wypłynął z portu 1,5 kilometra, przy sile wiatru 1,5 Beauforta i zatonął. Zatonęło kilkaset osób, czyli marynarzy i żołnierzy. Nie wiem, dlaczego Szwedzi się tym chlubią.
Ale pomimo tego okręt jest przecudowny.
Mhm. A co powiedziałby Pan na temat któregoś z tych mniejszych?
Znaczy, akurat to jest Clipper, jeden z najszybszych okrętów żaglowych na świecie w tamtym okresie czasu. Był budowany na zamówienie do handlu herbatą i ziołami z Bliskiego Wschodu, z Dalekiego Wschodu, ponieważ bardzo szybko się kapitanowie zorientowali, że ten okręt jest niedościgniony, zaczęto przemycać rzeczy, które musiałyby być oclone, a mając taką jednostkę, która żadna straż graniczna nie doścignie, właśnie wykorzystywano do nielegalnych transportów właśnie różnego rodzaju używek, herbat, niedozwolonych alkoholi i tym podobnych rzeczy.
W jaki sposób określiłby Pan siebie? Jakich użyłby Pan słów?
Aktywny
Aktywny. Modelarz.
modelarz, żeglarz.
Żeglarz. Od kiedy żeglarz?
Ojciec był wojskowym. Pojechał na poligon na 3 miesiące, ponieważ to były poligony 3-miesięczne w Drawsku, przy jeziorze Drawskim. Ojciec znalazł kajak dziurawy, stary, wyremontował. Mama zrobiła z tego do masztu z prześcieradła żagiel i tak ojciec wziął mnie na tą łódkę i od tego się właściwie zaczęło.
Żegluje Pan po Europie.
Tak, dokładnie na Adriatyku, Morze Śródziemne, Morze Jońskie, Egejskie, Cyklady.
A w Polsce? Jakie rejony poleciłby Pan żeglarzom albo osobom, które dopiero zaczynają przygodę z żaglami?
Piękne rejony są rejony kaszubskie, piękne rejony są kociewskie, wbrew pozorom. Cudowne rejony są właśnie Mazury, ale Kaszuby mają chyba dłuższą historię żeglarską jak Mazury. Mazury właściwie zaczęły się od niedawna, tak naprawdę niedawna uczyć żeglarstwa i uczyć przyjmować żeglarzy.
Zechciałby Pan opowiedzieć o jakiejś ze swoich przygód, która najbardziej utkwiła Panu w pamięci?
No więc dwóch żeglarzy z Polski, między innymi brat mojej żony,
Ale on jest świetny, chodź tu! Pies pana Jerzego jest prawdziwym żeglarzem. Nic dziwnego, że postanowił również pokazać się szerszej publiczności. Dzień dobry.
od urodzenia żeglarz,
Od urodzenia. Zabiera pan pieska ze sobą?
na każdy rejs.
Na każdy rejs?
Na każdy rejs.
O, to świetny. Ale wróćmy do tej przygody.
Tak. No więc zdarzyło się tak, że dwóch żeglarzy, między innymi brat mojej żony i jego przyjaciel z Gdańska, zakupili pełnomorski jacht na wyspie Sardynia.
No i trzeba było ten jacht z wyspy Sardynia przyprowadzić na wyspy greckie. Do tego potrzeba kilku żeglarzy, bo to jest żeglowanie non-stop dzień i noc przy bardzo różnych i zmiennych pogodach. No więc dostałem od nich propozycję, chociaż byłem najmniej doświadczonym żeglarzem. Oczywiście z tej propozycji skorzystałem. I dlaczego jest to przygoda życia? Bo pełniliśmy wachty, wachty prawdziwe morskie, tak zwane też i psie wachty, czyli o najbardziej podłych godzinach czuwania, przy bardzo ciężkich warunkach pogodowych. <clears throat> No i dopłynęliśmy do wyspy Sycylia. Okazuje się, że prognozy pogody na południu wyspy Sycylii były bardzo, bardzo złe. Na północy były trochę lepsze i z tego powodu musieliśmy płynąć północną częścią Sycylii. Ale to też było jeden duży minus, bo musieliśmy przepłynąć przez Cieśninę Mesyńską. No więc płynąc przez Cieśninę Mesyńską nie spotkałem takiego żywiołu, jaki właśnie znajduje się w tym miejscu. W najwęższym miejscu Cieśnina Mesyńska ma około 3 kilometrów. Wydawałoby się dużo, ale wtedy, kiedy spotykają się dwa bardzo mocne prądy morskie, przeciwne sobie, ma pani wrażenie, że wpłynęła na garnek gotującej się wody. Te dwa prądy w tej cieśninie się spotykają naprzeciwko siebie. Według pomiaru urządzeń na jachcie płynęliśmy 5 węzłów, czyli 5 mil na godzinę, a według pomiaru satelitarnego płynęliśmy 3 mile, czyli 2 mile gdzieś się gubiły. Właśnie to było ten efekt przeciwnych prądów. Dodatkowym przeżyciem było to, że jest niesamowity ruch promów i trzeba było skoordynować przepływ jachtu żaglowego z promami. Jeden z członków załogi musiał być ciągle na radiu, ciągle mieć kontakt radiowy z poszczególnymi promami. Inny musiał zrobić robotę jako kapitan, czyli dowodzić jednostką i dawać odpowiednie komendy, a ja miałem to szczęście, że stanąłem za sterem na początku wejścia do tej cieśniny. Jak ja to zobaczyłem, to postanowiłem sobie, że już tego steru nie oddam, póki z tej cieśniny nie wyjdę. Dlaczego? Bo to było takie przeżycie. Tam trzeba było się tak skoncentrować, wykazać sobą umiejętności sterowania 15-metrową jednostką żaglową. I to jest właśnie tak ekscytujące, że ja w życiu czegoś takiego nie przeżyłem wcześniej, ani do tej pory później.
Panie Jerzy, 3 porady dla osób, które chcą zacząć żeglować.
Pierwsza, zacząć. Druga, zacząć. Trzecia, zacząć.
Zgadnę? Zacząć. <laughs> Mówię pan. A więc zacząć, zacząć, zacząć.
Nie zastanawiać się, zacząć.
Każdy może. Każdy może.
Każdy może.
No dobrze, z którego modelu jest Pan najbardziej dumny? Wiem, że nie wszystkie posiada Pan, bo część z nich Pan
Chyba z 20 już oddałem.
robi Pan je na zamówienie?
Dwa modele robiłem na zamówienie.
A w ogóle można u Pana zamówić? Jest taka możliwość?
Można, można.
Można. Jak długo trzeba czekać? Tak, zakładając oczywiście, no bo jest to wielki okręt, który budował Pan kilka lat, ale powiedzmy okręt wielkości, który znajduje się, o, na przykład ten okręt.
Tu. No to jest Cutty Sark. Jeden z trudniejszych, mówiąc o początkującym, ale ten budowałem 2 miesiące. Nie ten konkretnie, ale na zamówienie taki sam.
Czyli można poprzez Facebooka się skontaktować z Panem.
Tak.
Z czego Pan jest najbardziej dumny? Po pierwsze, mam na myśli osiągnięcia żeglarskie, po drugie modelarskie.
Znaczy, jeśli chodzi o żeglarskie, to dumny byłem po tym rejsie właśnie przeprowadzenia jachtu, bo koledzy, którzy byli ode mnie młodsi o 30-20 lat, powiedzieli, że to jest niemożliwe, że twój szwagier ma już 70 lat. Zachowywał się bardziej energicznie od nas. I to byłem dumny, bo nie zawsze można określić człowieka w tym wieku energicznym czy pełnosprawnym. <laughs> Nie wiem co więcej, ale to jest naprawdę duma. A jeśli chodzi o wykonanie okrętu, to jestem najbardziej dumny właśnie z okrętu Waza, okrętu szwedzkiego. Na Mistrzostwach Polski otrzymałem za wykonanie złoty medal i puchar starosty powiatu oleśnickiego za najładniejsze i wykonanie okrętu żaglowego. W porównaniu, jeśli weźmiemy pod uwagę, że tych okrętów było ileś set, No to zdobyć taki puchar to rzeczywiście jest powód do dumy.
Z pewnością.
I jednocześnie otrzymałem rekomendację do reprezentowania Polski na Mistrzostwach Świata.
Gratuluję tego panu.
Dziękuję.
Widzę, że zasłużenie, ale zadam teraz pytanie, które pewnie zadałaby każda żona mężowi, który miałby taką pasję. Gdzie pan to robi? Gdzie pan trzyma te piękne modele? Co na to żona?
Żona powiedziała jednoznacznie, dom to nie muzeum. Możemy pozwolić sobie na jeden, dwa modele, resztę musisz się tego pozbyć. No więc
Albo żona pozbędzie się pan.
jeszcze takiego ultimatum nie było, bo zgadzałem się zawsze z żoną.
To dobrze.
No więc, jak pani widzi, stoi model waza i te dwa modeliki, które praktycznie można powiedzieć, że niedługo zginą, bo będą zakryte kurzem. Ale tak na serio. Wszystkie modele, które wykonałem, sprzedawałem za bardzo małe pieniążki ze względu na to, że ja nie robię tego dla pieniędzy. Tego się nie da dla pieniędzy robić. To trzeba mieć pasję, to trzeba być dokładnym i to nie można myśleć o pieniądzach. Jedyny model, który tak naprawdę sprzedałem za duże pieniądze, to był model właśnie Władca Mórz, który wykonuję po raz drugi. Tamten model był budowany na Mistrzostwa Świata. Niestety przyszła pandemia, wszystkie mistrzostwa zostały odwołane. W związku z tym postanowiłem go sprzedać, bo był u mnie jako gość jeden z sędziów międzynarodowych z takich konkursów i znalazł mi 6 błędów. Oczywiście z części błędów się wybroniłem, bo mam dużą literaturę na ten temat i mogłem posilić się wykonawstwem bardziej doświadczonych modelarzy i przyjąłem ich metodę wykonawstwa. Poza tym mam bardzo dużą literaturę na temat modeli historycznych i też wziąłem przykłady z historycznych rysunków, ale postanowiłem wybudować znowu taki sam model i już pominąć wszystkie te błędy i zdobyć złoty medal, a nie srebrny na Mistrzostwach Świata.
Mistrzostwa Świata. Niech pan ten temat rozwinie.
Przepiękna sprawa, ponieważ dostałem rekomendację jako reprezentant Polski na Mistrzostwa Świata w Rumunii, w miejscowości Galacji. Pojechaliśmy na 8 dni z żoną i z modelem. Mistrzostwa odbywały się w auli Uniwersytetu Jest to przepiękny, historyczny budynek. Cała aula była zastawiona długimi stołami, na których stały modele. Modele z całego świata. Byli też również Chińczycy, byli Rosjanie, Ukraińcy, była cała Europa Wschodnia. Wrażenie niesamowite, bo poznaje człowiek bardzo ciekawych ludzi, bardzo zakręconych ludzi, ale to jest zakręcony człowiek moim zdaniem na pozytywny sposób. Wymienia się pomimo bariery językowej, o dziwo, myśmy się dogadywali. Byli tłumacze, były modele, na podstawie których można było w praktyce niektóre sprawy omówić. Poznaliśmy Rumuna, który pracował kiedyś w Polsce, dziadek już powyżej 80 roku życia. Bardzo ucieszył się, że ja jako Polak jestem reprezentantem i też tam mam swój model. Mam zdjęcie, gdzie mój model jest firmowany przez rumuńską telewizję. Atmosfera jest niepowtarzalna.
Które miejsce, przypomnijmy, zajął Pan na tych mistrzostwach?
Zająłem drugie miejsce. Zabrakło mi 6 punktów do 100, dlatego tylko srebrne.
Tylko srebrne, szanowni Państwo, tylko srebrne.
Tylko srebrne.
Tylko srebrne. Jak widać i słychać, pan Jerzy jest bardzo skromnym człowiekiem, o którym zapewne większość z Państwa nie słyszała. Tym bardziej cieszę się, że dzięki rozmowom mogę pokazywać innym osobom, jak wielkie talenty skrywa w sobie gmina Starogard Gdański. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.